Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Pole podstawy graniastosłupa jest równe 72 cm2. Wysokość tego graniastosłupa jest równa 12 cm. O ile centymetrów należy zwiększyć wysokość tego graniastosłupa, aby jego objętość wzrosła o 20%? Ok, no to musimy sobie tutaj policzyć najpierw objętość tego graniastosłupa, w którym mamy pole podstawy 72 cm2 oraz wysokość pierwszą, bo potem będziemy doliczać się wysokości drugiej, bo mamy zwiększać wysokość. 12 cm. Objętość pierwsza to pole podstawy razy H1. No to w naszym przypadku to jest 72 razy 12, a to będzie 864 cm sześcienne. O ile centymetrów należy zwiększyć wysokość tego graniastosłupa, aby jego objętość wzrosła o 20? To jak zwiększamy tutaj objętość o 20, to my mamy, ta początkowa objętość to jest cała ta objętość, całość w matematyce to jest 1, a na procent to jest 100%. Czyli jak my tutaj to zwiększamy o 20%, to my teraz mamy 120%. Czyli mamy 120% z 864 cm3. No to zamieniamy. To będzie 1,2 z to razy, a tu mamy 864. Wymnażamy. Otrzymujemy tutaj 1036,8 cm sześciennych. Mamy nową objętość. To podstawiamy to pod wzór, ale jak to będzie? Nowa objętość, pole podstawy nie uległo zmianie, to zostawiamy tak jak było, ale mamy się doliczyć nowej wysokości. Hop, no to podstawiamy to, co mamy. A mamy 1036,8. Pole podstawy się nie zmieniło, to 72. Natomiast tu, no mamy te nasze H2. Czyli teraz dzielimy tutaj tą naszą nową objętość na liczbę przy niewiadomej, czyli na 72. I H2 to będzie 14,4 cm. I to jest pytanie, o ile centymetrów należy zwiększyć wysokość? Czyli my musimy teraz zrobić H2 minus H1, czyli 14,4 cm odjąć 12 cm i tutaj otrzymujemy 2,4 cm. No i odpowiedź, aby objętość graniastosłupa wzrosła 20%, należy wysokość zwiększyć o 2,4 cm. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.